Pokażemy Wam dzisiaj, tak jak wcześniej filmik był z P V C, tak pokażemy to na membranie T P O, czasami nazywana modyfikowanym E P D M-em. Tu należy pamiętać, że czysty E P D M to nie jest to samo, co tutaj mamy. To jest zmodyfikowany E P D M, czyli tak naprawdę to jest T P O, pod, także pod nazwą F P O. Naprawy tego typu do tej pory wyglądały tak, że musieliśmy mieć zgrzewarkę, ponieważ sam klej bez odpowiedniego podkładu bardzo słabo trzymał. Zobaczycie poszczególne etapy napraw. Mamy dziurę. Naprawa będzie polegała na tym, że z-, wykonamy ją klejem A T K osiemset dwanaście. Najważniejsze to odtłuścić powierzchnię. Najlepiej jest alkohol. Jeżeli macie pod ręką aceton, jest jeszcze lepszy. Ok. Łata około pięć centymetrów od każdej krawędzi, czyli tutaj się kończy pięć centymetrów w tą, pięć centymetrów w tą, no i to samo tutaj, czyli pięć centymetrów w tą, pięć centymetrów w tą. Mamy dociętą. Najważniejsze zaokrąglone rogi. I to mamy tą wierzchnią, zobaczcie, tutaj ona jest lekko szarawa od, od spodu. To jest akurat membrana Alfadam z siatką w środku. Mamy przymocowaną, odtłuszczoną. Jeżeli sama membrana leżałaby na dachu więcej niż kilka lat, ma brud, piasek, to oczywiście z grubsza nawet ją tutaj czyścimy. Szczotka, myjka ciśnieniowa, chodzi o to, żeby usunąć ten brud oraz, co najważniejsze, w naszym wypadku tego nie zrobimy, to znaczy nie jest to potrzebne, to jest wyczyszczenie papierem ściernym, przynajmniej tej wersji, te, tego, co jest na dachu. To, co mamy tutaj, nie jest to konieczne, ale to, co na dachu, chodzi o tą pierwszą warstwę taką zdegradowaną, usunięcie tego i późniejsze usunięcie tego, co przeszlifowaliśmy, czyli jeszcze raz ponowne odtłuszczenie. Ok. I teraz najważniejsze jest co? To jest T P O F P O, czyli baza E P D M-u z dodatkami polipropylenowymi. Mniej więcej coś takiego. Każdy z producentów ma różnego rodzaju dodatki. Nazywane to jest modyfikowanym E P D M-em, chociaż to nie jest do końca modyfikowany E P D M, ponieważ yy, modyfikowany E P D M jest, są membranami, które głównie się klei. Nie można wtedy tego zgrzewać, bo E P D M jest sztuczną gumą, którą tak naprawdę, jeżeli chcemy, to wulkanizujemy.
a nie możemy zgrzewać. Dlatego to jest membrana, można to nazywać popularnie modyfikowanym E P D M-em, ale musi być informacja, że jest to membrana zgrzewalna. Zresztą jeżeli będziecie, czy to na dachu, czy kłaść taką membranę, no to będziecie to wiedzieć. Najważniejsze jest co? Musi być zastosowany podkład osiem dwa dwa, ze względu na to, że jeżeli tego podkładu nie zastosujecie, to klej ani osiemset dwanaście dobrze tego nie sklei, ani żaden inny klej tak naprawdę dobrze tego nie sklei. Wyjątkami są kleje, które są na butylu, jednak nie są tak mocne jak te kleje. Może moglibyście to robić także chylkolem dostępnym u nas, ale to nadal nie jest tak mocna naprawa jak przy kleju osiemset dwanaście. Tutaj przez to, że musimy popryskać tym osiem dwa dwa, tej naprawy w wodzie nie możemy zrobić, musi być element suchy, bo musi podkład odparować. Gdyby była naprawa w trakcie deszczu, tylko i wyłącznie chylkol. No i tu pryskam. Ok, to samo robię z łatą. Nie musi być tego nie wiadomo ile. Ja tu tak aż nadmiarowo w zasadzie prysłem. Czekamy około piętnastu do dwudziestu minut, w zależności od warunków. No i zaraz, zaraz będziemy nakładać klej. Podkład mamy wyschnięty. Musi być po prostu suchy, chociaż suchy już jest po kilku minutach, ale i tak zostawiamy to na piętnaście minut. Teraz tak, samo takie nałożenie nie jest zalecane, o, czyli mimo że sam klej jest gęsty i moglibyśmy go zostawić w ten sposób, co pokazywaliśmy na innym filmie, to jednak nie zalecamy takiej naprawy. Naprawa z łatą zawsze jest bezpieczniejsza. Robicie raz i jest po prostu święty spokój niż coś takiego jak tutaj. Teraz tak, mamy tą łatę, mamy podkład pryśnięty na największej powierzchni i teraz najważniejsza rzecz. Po środku linię, odstęp trzy do pięciu centymetrów, linia. To nam da tu wytrzymałość i przyczepność. Głównie chodzi o, o to, że nawet gdyby tam z jakichś powodów wydostała się woda, to nam to nie wypchnie i nie zrobi bąbla. To będzie to trzymać, ale w zasadzie ważniejszym jest to, żeby nałożyć dość grubą warstwę przy krawędzi, taki centymetr powiedzmy.
Ok, końcówki pamiętajcie o więcej. Jedna na drugą, żeby się zaszły. I teraz głównie o co chodzi. W momencie, kiedy sobie to nałożymy, po nałożeniu dociskamy. Jeżeli macie tylko wałek, to zamiast ręką wygodniej jest e, zrobić to rolką. I teraz nie, mus, nie może być bardzo mocnego docisku, samego kleju musi chociaż milimetr dwa zostać. Dlatego ta krawędź, którą tutaj nakładaliśmy, powinno być tego kleju więcej. Ale jeżeli tego nie ma, czyli nie wyjdzie nam tak jak tutaj, nic się nie stało, nie ma problemu. Robimy to na zasadzie nałożenia i takiej faski, a w zasadzie takiego no, faski ukosu, który zabezpiecza to, że jeżeli gdzieś tam dla bezpieczeństwa nie nałożyliśmy kleju, no w zasadzie no, zdarzyło się, że czegoś nie dopilnowaliśmy, to naprawdę zabezpiecza to nam sporo sytuacji, w których woda może penetrować do środka. I teraz co jest najważniejsze, gdzie nie jest no, bardzo często wykonywany, gdzie jesteśmy na szkoleniach i pokazujemy, jak to się klei. Po takim czymś nie można tego tak zostawić. Musi być, czy to w formie palca, nawet na rękawiczkę, chociaż sam klej nie jest agresywny, na zasadzie takiego dociśnięcia. Jeżeli tego docisku nie ma, to potem z tego wynikają największe problemy z nieszczelnością, a nawet nie wytrzymałością, bo wytrzymałość daje to, co jest w środku, a szczelność, mówimy o tym, że szczelność teraz za rok i za dziesięć lat i nie wejdzie woda na zasadzie przejścia przez zero, czyli lekko penetruje, wypycha, lekko penetruje, wypycha, w sensie yy, yy, przez zero i robi się lód, bąbel i wtedy jest yy, problem. Dlatego ten klej, zresztą nie tylko ten, musi być, o, zobaczcie, dociśnięty, ładny spad, że jak woda będzie przelatywać, no jeszcze o tu, przelatuje, spływa dalej, a nie, że tylko pacnięte to są za gęste kleje, żeby w ten sposób to robić. Co jest ważne, to nie jest klej silikonowy, poliuretanowy, nie ma bitumów, czyli możemy to kleić także do y, styropianu bezpośrednio. Nie ma rozpuszczalników, jest odporny na światło U V, co większość klei, które stosujecie, klei dekarskich i tym podobnych, ma jeden z tych wszystkich mankamentów tego, y, którego, y, tych rzeczy, które wymieniłem. I później są problemy, że taka łata jest po roku czy dwóch do wyrzucenia, w sensie takim, że odchodzi. Mamy sklejone powierzchnie. Zobaczcie, elastyczność, także jak jakieś wyginania tego typu, to, to nie ma żadnego problemu.
Najważniejsze jest to, zobaczcie, że jest to na tyle wytrzymałe, nie ma problemu z tym, że ja wezmę, tutaj akurat skrajne przypadki, bo działamy to fizycznie tak jakbyśmy, ktoś będzie odśnieżał na przykład, ale próba zerwania tego, no to jest po prostu już zniszczenie, zniszczenie samego materiału. Tutaj sobie oderwiemy kawałeczek, tak żeby można było chwycić kombinerkami. Zobaczcie, na obdzieranie to, co jest najgorsze, nie tylko dla klejenia, ale takie podważanie w momencie, kiedy ktoś jedzie łopatą, no to rozrywamy tą membranę. I od wewnętrznej strony tu mamy taką możliwość. Zobaczcie, klej jak trzyma na takie wy-, zgięcie całkowite. Zobaczcie, tutaj mamy klej.